Dzień dobry, cześć. Chwilkę mnie nie było. I jeszcze pewnie chwilkę by mnie nie było, bo mówię, no nie mam co pokazać, to nie pokazuję, żeby wam głównie zawracać. Dzisiaj w rzeczywistości też nie mam za bardzo co pokazać, a nakręcam to wideo, bo prosił mnie kolega, który chciał, abym mu naostrzył brzytwę i mówił, że chciałby, żeby nagrać o tym po prostu wideo. No i ostrzyłem brzytwę. Brzytwę, którą znacie. Jest to brzytwa DOVO. DOVO. Tutaj na niej piszę. Best quality, coś takiego. 5/8 to jest brzytewka. I powiem tak, no przyszła do mnie ta brzytewka i pod mikroskopem wyglądała dosyć nieciekawie. No i próbowałem ją ostrzyć, no i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Teraz wygląda fajnie, ale czy goli jak goli, no to się przekonamy. Ale żeby nie być takim gołosłownym i w rzeczywistości będzie dzisiaj jedna nowość, której nigdy nie pokazywałem wcześniej. Nie wiem, ktoś mi mówi, jak się to czyta. Rejzel, Reuzel. Taka woda po goleniu. Więc, ale to będzie nowość, o której nic wcześniej mówiłem, bo miałem wcześniej próbkę i z tego nowej buteleczki nie używałem jeszcze. Jestem ciekawy, czy to się potwierdzi. Co zauważyłem, zobaczymy. Więc na moim kanale pierwsza ta woda. Miałem próbkę, kupiłem ją, więc już samo przez się mówi, że chyba mi się spodobała. <laughs> Ale coś powiem jeszcze i jedno zdanie o niej. Będę takie mydełko WHALLY KAW Padre Leone wyrabiał. Mydełko przerzucone, wygniecione, rozgniecione na dno specjalistycznej miseczki. <laughs> Pędzelek w tej szklaneczce moczony West Coast Shaving Silver Tip Borsuk. Powiem, dlaczego tą łyżeczkę tu wrzuciłem. Ponieważ tą łyżeczką nabieram, skrabię zawsze mydełko. I tak sobie stwierdziłem, że ona wtedy jest troszeczkę zawsze tak obrudzona. I jak sobie wsadzę do tej wody, widzicie, ta woda jest taka mętna. No to przy okazji te resztki mydła, które tam zostały, już sobie w pędzelek wchodzą. Zmoczę delikatnie twarz, żeby choć troszeczkę ten zarost mi zwilgł, bo właśnie z pracy przyjechałem. Potem będę wyrabiał to mydełko i będę próbował, co z tego wyjdzie, jak to golonko się będzie przedstawiać. Jeżeli chcecie się zorientować, czy wszystko mnie gra i czy jest dobrze, tak jest dobrze. Golę twarz. Moczę twarz.
Dobra. Delikatnie twarz zmoczona. Okulary zaklapane, czyli nic się nie zmieniło, jest dobrze. Wiecie co? O, tu go trochę jeszcze tak wycisnę nad umywalką i wyrabiamy to mydełko. Dlaczego ten pędzel? Bo go lubię. Dlaczego to mydło? Bo je lubię. Nie, po prostu sięgnąłem ostatnimi czasy. <laughs> Oczywiście golę się, tak jak się goliłem co 2, co 3 dni, więc golę się i po prostu taką rotację robię. Codziennie, to znaczy inaczej, nie codziennie, bo nie codziennie się golę. Co golenie staram się wziąć inne mydło, żeby każdym się przegolić. A co do pędzelków? No kurde, jakoś na tego mi przyszła ochota. Wczoraj goliłem głowę, no to Shavemaca użyłem do głowy, ale ogólnie Shavemaca używam do głowy. Dzisiaj mi przyszła na niego ochota, ostatnio się goliłem jakimś innym, więc o, w taki sposób. Tak jak mówię, swój top pędzelków jakieś ulubione mam, ale ten też należy do ulubionych. Powiem, że ten West Coast Shaving bardzo, bardzo teraz fajnie pracuje. Troszeczkę to trwało, za czym przestał gdzieś tam śmierdzieć tym zapachem tego włosia. Troszeczkę trwało, za czym przestał kłuć, a teraz już jest taki fajowy jest, no. No powiem tak, no. Chyba mydełko wyrobił świetnie. Mówiąc chyba, to ja wiem, że wyrobił świetnie. Wszystko bardzo ładnie jest. Jeszcze raz moczę twarz, żeby zwilżyć ten zarost. Zarost! No. Będę dokładny. Ostatnie golenie miałem gdzieś koło godziny 21. Teraz mamy godzinę 17:06, czyli 6 godzin. Czyli 2 dni i 18 godzin temu się goliłem. Czyli niecałe 3 dni. Więc tak to wygląda fizycznie. Ostatnio, powiem Wam, dużo golę się szawetką, czyli tym moim odkryciem, jak ktoś pamięta tamtego roku, oczywiście szawetką na... Patrzę, ja sprawdzę, czy się nagrywa w ogóle, bo ostatnio nie mogłem kamerki w ogóle znaleźć, bo była gdzieś schowana. A więc szawetką na żyletki systemu Feather Artist Club. A to z tego powodu, że mam 10 rodzajów żyletek. Znaczy inaczej. Rodzaj to jest Feather Artist Club, ale 10 różnych modeli tych żyletek i każdą starałem się ogolić po 3 razy, żeby sobie wyrobić jakieś swoje preferencje na temat tych żyletek i zdanie, które mi z tych żyletek najbardziej pasują. I dlatego mocno golę się szawetką, bo chciałem te żyletki poznać i w rzeczywistości Już jakieś mam, lub wiem, którą lubię golić głowę, wiem, którą lubię golić twarz. W przypadku głowy jest to, widzę dużą różnicę, w przypadku twarzy mniejszą, więc tak to fizycznie wygląda. No i dlatego stąd trochę zapuściłem brzytwy na po prostu na szawetki. No mówię, trzymanie i golenie zbliżone, no ale jednak to są dwa różne urządzenia. Proszę Państwa, biorę brzytwę kolegi, przewecuję ją. Wczoraj ją wecowałem, ale przed goleniem już tak w naturze, wy też miejcie to w naturze, że przed goleniem, żeby sobie podwecować brzytewkę. Zawsze tak przecieram delikatnie pas ręką. To będzie golenie świeżo naostrzoną brzytewką. Jest gąbka. Oczywiście patrzyłem za gąbką. Zobaczymy, jak będzie sobie radzić. To znaczy już po pierwszym ruchu widzę, że radzi sobie dobrze. Ściąga zarost. Nie chcę tego pokazywać, bo uważam za bardzo nieestetyczne to, ale popatrzcie. Może będzie widać, że ściągnęła ten zarost. Wiecie co, domknę drzwi, bo chyba moja żona z córą się pojawiły. Więc żeby tutaj nie wchodziły na fonie nam. No, więc mówię. Brzytwa widzę, że radzi sobie z zarostem, a powiem Wam, że była pod mikroskopem nie wyglądała za ciekawie. Była, no i była faktycznie przytępiona i to ostro. Ona nawet nie chciała za bardzo ścinać włosów z przedramienia ręki i to mówię o nie jakimś cięciu w powietrzu, tylko chodzi mi o przyłożenie brzytwy do przedramienia i ścinanie tych włosków z ręki. No nie chciała za bardzo, były te tak po mocniejszym dociśnięciu tej brzytewki dopiero to ścinanie szło, więc była dosyć, dosyć mocno zatępiona, ale po prostu była tępa.
Kolega, który się tą brzytwą goli, jest początkujący. Parę razy mówi, że się golił, czy tam paręnaście razy, ale mówi, że mu to nie szło. No i też wywiązała się dyskusja na forum brzytwa.org, czy na przykład brzytwa nie została zatępiona przez niewłaściwe wecowanie na przykład. Więc no i tam dyskusja, że tak, że nie, więc no w każdym razie już teraz jest dobrze. Idzie wszystko fajnie. Brzytewkę Dovo znacie. Dosyć cieniutki taki szlif, taki wąziutka, przez to głośna. Tak jak mówię, całkiem przyzwoite brzytwy. Ja akurat te brzytewki jakoś darzę sympatią. Z tych takich tanich, no bo to jest tania brzytewka, ona w granicach 300 parę złotych, kosztuje 330 chyba. Można ją w Polsce dostać. Więc z tych takich tańszych brzytewek bardzo sobie dobrze. No nawet nie wiem, czy sobie tu już delikatnie nie ściąłem czegoś. Bardzo dobrze sobie radzi. <clears throat> Ścina tu wszystko ładnie. No dobrze, jest dobrze. Powiem szczerze, że idzie dobrze. Czekajcie, położę brzytwę, żeby nie strącić na ziemię. Pierwsze przejście mamy za sobą. No. I już twarz jest fajnie ogolona. Więc już jest dobrze. Czyli mówię, czyli chyba się naostrzyła. I tak, no. Dobra, koniec smędzenia o tym ostrzeniu, o tym, co was nie pewnie średnio interesuje. Jakie są plany? Bo dużo ludzi mi pisze, że przestałem nakręcać filmy, co ze mną, co się dzieje. No nic złego się nie dzieje, po prostu potwierdzam to, co mówiłem. No po prostu jak nie mam nic nowego, żeby wam pokazywać, to sam tak średnio chce mi się stawać i tutaj mówię, nagrywać. No co, no będziecie patrzeć, jak gadam jakieś rzeczy.
Więc o to chodzi. Ale może się okazać, że wpadnie w moje ręce parę jakichś nowych zabawek, którymi jeszcze się do tej pory nie goliłem. I wtedy oczywiście pokażę to. I jest właśnie taki plan, żeby coś wpadło. Więc jest taki plan. I może wtedy znowu się częściej będę pokazywał, żebym się tylko wtedy nie znudził. No powiem tak, przyzwyczaiłem się do szawetki ostatnio. Szawetka jest krótsza, ta mi troszeczkę przysłania tu. Ale sprawdzam to moje newralgiczne miejsce, gdzie jak jest tępa brzytwa, czy na przykład żyletka w szawetce, to mi nie chce dogolić. No jest fajnie. No i dogoliło. Wiecie co też mówię, jeżdżę cały czas na tym rowerze, w tym takim kominie na szyi i mówię, ta szyja moja troszeczkę ma słabą kondycję. Kurde, no super to goliło. I się boję, a mówię, świeżo naoszczona brzytwa, i się boję, żebym sobie czegoś tak nie ciachnął, choć o, jakieś pewnie podrażnionka wyjdą. Tak jak mówię, no kurde. Szyja się lekko przypoci. I zawsze coś tam potem lubi wyskoczyć. Dobrze. Chyba nawet sobie tu coś... No nic.
No. No. No kurde, fajnie, fajnie. Nie, będzie goliła. Będzie goliła, no mówię, wyglądała nieciekawie troszeczkę. To ta krawędź była taka styrana, ale no jest super. Kawałek gąbki. Chyba muszę gąbeczkę wymienić, bo już widzę, że powoli zaczyna się sypać. No. I po drugim przejściu wam powiem, gro ludzi jest takich, co już by się nie goliło. Bo oni na przykład nie chcą mieć super ogolonej twarzy na PN. Płócie niemowlaka. No ładnie. No ja jeszcze tak o, jadąc, szczególnie na tym policzku, czuję, że no muszę podwłosie ogolić i gro ludzi by już pewnie zostawiło. Ja nie, no bo jestem po prostu niedogolony. A prócz tego, no mówię, może kiedyś spróbuję na przykład golić się z włosem i pod włos, ale mówię, u mnie na te włosy rosną na okrągło, więc nie jest tak wszędzie pod włos, nie jest z włosem, gdzie niegdzie jest w poprzek, więc stąd to też tak wygląda. No i dobrze. Brzytewka, zaraz przetrę troszeczkę, bo trochę mydła mi zostało na niej. No, moje miejsce tutaj na dole jest super dogolone. Czyli dała radę. To jest też taki mój, jak gdyby na podstawie tego też sobie sprawdzam.
Właśnie jak z ostrością. No, jest fajnie. No i troszeczkę, mówię, tutaj szczególnie troszkę tych krostek było i one się chwyciły pod to ostrze. Krwawi nic nie krwawi, ale są tak zaczerwienione, więc i można powiedzieć, prawa strona dogolona. Tak mi się wydawało, że jeszcze coś czuję. I już będziemy lewą kończyć i no kurde. Jest dobrze. Brzytwa mnie... No brzytwa mnie dogoliła. Nie wiem, czy będzie widać, jak jestem ogolony, czy nie będzie, ale jestem dogolony bardzo ładnie. Delikatnie spłuczę brzytwę. Potem ją zdezynfekuję, żeby poszła do człowieka bez żadnych chorób, jeżeli mam jakieś. A widzicie tutaj podrażnienia. Może nawet nie tak pocięte jak, no, bo nie, chyba się nic z tego nie leje. Ale mówię, było tutaj takie skupienie tych krostek. Proszę Państwa, nie tak, ludzie, zimną wodą przecież płuczę twarz. Już płuczę zimną wodą.
No tak, jestem ogolony. I teraz gwóźdź programu, czyli woda toaletowa, której jeszcze nie używałem przed Wami, ale w rzeczywistości używałem. Dostałem próbkę tej wody od kolegi Szrak z forum Brzytwa.org, który mnie właśnie obdarowywuje czasami jakimiś takimi rzeczami, których wcześniej nigdy nie miałem, gdzie ostatnie golenie, które pokazałem, dzięki niemu pokazałem mydełko do golenia, którym też się wcześniej nie goliłem, i wodę. I między innymi też mi dał próbkę tej wody. Sprawdzę, czy ta działa identycznie. No patrzcie, widzicie tutaj, gdzie jest parę takich podrażnień. Buteleczka plastikowa. <laughs> Taki koreczek ma, więc o, po naciśnięciu się dozuje, a dajmy jeszcze troszeczkę. To samo. Już Wam powiem, o co chodzi. Ta woda, o zapachu nie powiem, bo na zapachach się nie znam, ale jest taki delikatny, taki ni to klasyczny, ni to nowoczesny, taki na pograniczu, ale fajny. Ta woda jest taka zawiesista. Taka jest, jakby szklankę po kisielu przelał wodą i potem tą wodę na ręce sobie dał, to jest właśnie taka zawiesista, taka śliska i taka zawiesista. I tak samo siada na twarz. Po nałożeniu tej wody twarz się tak lekko lepi, ale to tak od razu, tak jak teraz mówię. Zaraz to znika i powiem Wam, bardzo fajna. Kupiłem ją z tego powodu, że zapach nie należy do tych, które by mi się nie podobały. Zachwycać się też mnie zachwycam. Jest dla mnie dobrym, przyzwoitym zapachem, ale dla samego zapachu, jakbym ją powąchał, to pewnie bym się nie skusił. Ale dlatego się na nim skusiłem, że ma taką konsystencję, jakiej nie mam w żadnej innej wodzie. Ja nie mówię tutaj na przykład są te takie żele czy wody SV-ki, one są takie właśnie zawiesiste, ale one są traktowane, że niby to jest balsam po goleniu, a to jest aftershave taki, wydawałoby się, że jak zwykła, normalny, zwykły aftershave, a jednak mówię, ta woda jest taka delikatnie, delikatnie zawiesista, taka mówię, no. I bardzo śliska jest, no już jest idealnie, wsiąka się cała woda. Twarz, powiem Wam, nawet to miejsce, gdzie sobie podrażniłem, nic mnie w ogóle, delikatne, jakieś tam delikatne szczypanka, ale to było takie mikroskopijne. Dogolona jest, no nie wiem, czy będzie to widać, no już nic więcej tutaj nie jestem w stanie ogolić, szyja, wszystko, mówię. Jest dogolone, więc brzytwa sobie poradziła. Po goleniu jeszcze balsamik, więc troszkę balsamiku.
Wetrę w twarz. Już się tak przyzwyczaiłem, że zawsze używam też balsamu, żeby troszeczkę tą twarz tak odżywić, jakoś tak przez chwilę. I to jest wszystko. I to jest wszystko. Więc tak jak mówię, z całego tego golenia pierwsza rzecz, którą pokazałem, a której, tak jak mówię, uczciwie użyłem kilka razy, chyba ze 3 albo 4, bo miałem w takiej małej buteleczce od kolegi. Użyłem też do głowy i też mi się sprawdziła. Więc z całego tego zestawu tak naprawdę to nie pokazywałem nigdy tej wody i polecałbym ją. Naprawdę odpowiadam i sądzę, że też jej zapach jest bardzo neutralny i nie może się chyba nie podobać. Znaczy może się nie podobać, bo jakbym miał wybrać na przykład ta mi się podoba, ta mi się mniej podoba, czyli już się nie podoba, co nie? Ale nie jest taką wodą, która by odrzucała. Tak mi się wydaje. Tak mi się wydaje. Fakt, że jestem tutaj subiektywny z tego powodu, że mam słaby ten węch, ale całkiem, całkiem niezły produkt. Więc lato sobie go wziąłem. Mimo to już, tak jak powiedziałem końcem roku, że wody ogólnie dla mnie wszystkie bardzo podobne działanie, a tą wziąłem dla tego efektu, że ona jest taka właśnie zawiesista. Proszę Państwa, bardzo Wam dziękuję. Nie chcę przeciągać, nie chcę przedłużać. Brzytwa leci zaraz do specjalnego słoika z niebieskim płynem, który mi ją odkazi. Tam sobie chwileczkę poleży, potem ją przetrę, przewecuję. Jeszcze raz, żeby poszła do kolegi w takim stanie, jak ma iść i powinien sobie dawać z nią radę, bo tak jak mówię, ogolić się da. Ogoliłem się, nie było jakichś problemów. To jedynie jakie mogły być to z mojej słabej techniki golenia się brzytwą mogły wyniknąć, a nie, że brzytwa nie goli. Dobra, proszę Państwa, bardzo Wam dziękuję. Mam nadzieję, że ten plan, który jest, że trochę rzeczy się mi ma takich pokazać, których jeszcze wcześniej nigdy nie pokazywałem, a dlatego, że zostaną mi użyczone, wypali i będę się mógł pokazać troszkę częściej, coś mieć dla siebie i oczywiście Wam pokazać, żeby to nie było tak, że coraz rzadziej, coraz rzadziej, a potem całkowicie przestanę cokolwiek pokazywać, więc nie, też lubię to, lubię pokazać, lubię coś przetestować, a jak mam mieć to dla siebie, czemu miałbym tego też nie pokazać Wam i być super cwaniakiem na YouTubach. Dobra, wielkie dzięki, miłego dnia, zapraszam na brzytwa.org, zapraszam do siebie, wiem, że nie powinienem tak powiedzieć, powinienem częściej coś pokazywać, ale zapraszam również do siebie. Trzymajcie się ciepło, byle do wiosny. Strzałeczka, hej, cześć.